sześćdziesiąty czwarty Rajd Polski już na finiszu, siódme miejsce, było czwarte, nawet i trzecie.
Zgadza się. No niestety nie udało się utrzymać tego miejsca. Mieliśmy małe problemy na e, pierwszym i drugim odcinku dzisiejszego dnia. Później staraliśmy się to nadrabiać, ale niestety nie udało się, także jesteśmy na siódmym miejscu, ale i tak jesteśmy zadowoleni z tego miejsca.
Ostra walka w czubie była, także można było powalczyć.
Zgadza się. No walka była do końca, do ostatniego metra odcinka specjalnego.
A jak cały rajd?
No, cały rajd, patrząc z perspektywy czasu, to wydaje mi się, że i tak jest dobre miejsce. Bardzo długo już nie jeździłem po szutrach, testów też było bardzo mało, tym samochodem w ogóle. Także i tak jesteśmy zadowoleni z tego wyniku, bo gdyby ktoś przed rajdem powiedział, że będę na siódmym miejscu, to byłbym bardzo, bardzo zadowolony.
Ósme miejsce na Elmocie, teraz siódme, czyli cały czas trzymamy dziesiątkę.
No nie.
Następny rajd będzie jedno do przodu.
Elmocie też, na Elmocie też siódme miejsce.
Czyli podwójna siódemka, teraz już tylko do przodu.
Zgadza się. Mam nadzieję, że już na rajdzie Subaru będzie dużo lepiej.
A jakie nawierzchnie pan woli? Szutr czy jednak asfalt?
Zawsze wolałem asfalt.
Zawsze asfalt. Dobra, dzięki.